Cześć wszystkim, z tej strony Raon, ze mną jest Chmielu.
Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu.
A to jest Saints Row trójeczka. No, coś chciałeś powiedzieć?
<laughs> Nie, nie mam pytań odnośnie tej gry w ogóle. <laughs>
<laughs> Dobra, bo Chmielu tutaj jest weteranem co do tej gry ogólnie. Ja tutaj gram od niedawna, on tutaj całą grę już przeszedł. Natomiast co do tej gry, robimy taki luźny let's play. Można powiedzieć, że to taka zapowiedź będzie Saints Row'a czwóreczki, który będzie wychodził pod koniec wakacji, dokładnie chyba 23 sierpnia.
No, ale my już grę będziemy mieć na pewno na dzień minimum przed premierą.
No właśnie, jest już zamówiona, tak więc czekamy tylko na wysyłeczkę. I tak postanowiliśmy, żeby troszeczkę, co tu pokazać właśnie. Akurat dobrym patentem jest chyba zrobienie właśnie takiej zapowiedzi z trójki i przypomnienie, jak to wygląda. Zrobimy może kilka misji, tak żeby się przygotować powiedzmy do czwóreczki, chociaż Chmielu tutaj bardziej ogarnia tą grę.
No myślę, że sobie zrobimy tak jak mówisz, bo i tak tutaj te misje początkowe nie będą zbyt długie, więc myślę, że kilka misji wystarczy, tak nie wiem, z pół godzinki materiału.
No właśnie, dokładnie, dokładnie. I co? Możemy coś zacząć, nie? Tutaj jak widzicie, dopiero co zrobiliśmy tą misję, nasza chata, ale
W ogóle to mieliśmy wcześniej problemy z nagrywaniem, <laughs> szczególnie audio i w ogóle nagrywaliśmy wcześniej, ale trochę nam błędów wyskoczyło, no i nagrywamy teraz dopiero.
<laughs> no właśnie, a właśnie, jeszcze taka prośba do widzów, jak możecie skomentować, jak w ogóle to wygląda w waszym odczuciu. Czy ten audio, w ogóle dźwięk, obraz, wszystko jest elegancko, czy coś można jeszcze poprawić, to możecie tam pisać jakieś poprawki. No my się postaramy do tego jakoś przystosować, chociaż nie gwarantujemy tutaj dużych jakichś <laughs> postępów, bo i tak się trochę pieprzyliśmy z tym, ale możecie jakieś tam rady nam podpowiedzieć co do właśnie dźwięku. Wydaje nam się, że jest dobry chyba, nie, Chmielu?
No, też mi się tak zdaje, w sumie wszystko jest tak ustawione, żebyśmy mieli wszystko dobrze. O, ktoś dzwoni, nie wiem czy do ciebie też.
No tak, dzwoni, dzwoni.
No to odbiorę.
Dobra. Zardzewiała igła. <laughs>
Ale słuchaj, to jest taka misja jakby, no, takie poboczne, nie musimy tego robić, bo to jest po prostu, dostaniemy za to kasę, więc w sumie nie wiem, czy to jest sens.
Znaczy to nie, to weź prowadź do tych głównych. Powiedz mi, gdzie to tutaj chyba w tej komórce, tak? Aj, nie to wziąłem.
No tutaj mamy tą misję od tego Pierce'a.
Czekajcie, misja w trybie współpracy rozpocząć. A to jest ta misja, tak?
Aha, no tak, akceptuj.
Od razu. Dobra, to ja wezmę ją, co?
Dobra, czekaj, a tutaj mamy u nas na chacie, więc w sumie spoko.
Aha, ona jest tutaj. Szkoda, bo chciałem, kurczę, zeskoczyć z budynku.
<laughs> Później, później.
Dobra.
Już wszedłem.
Check it out, boss.
What's up?
Since this used to be a syndicate crib, thought I'd poke around and see what they left behind.
What am I looking at?
Safe deposit keys. Now, don't you want to know
Jak widzę tą postać moją.
Ja ci... Aha, no bo teraz się ten włączył.
For us to make a move.
Bo ja ciebie nie widzę, nie?
You better watch my back.
All right, let's go.
Zobaczymy, jak to zostanie rozwiązane właśnie w czwórce, czy będzie widać dwie postacie na cutscenkach, czy tam ile więcej.
No, no, no.
Zobaczymy, zobaczymy.
Wow.
Without any bloodshed? Well, you had me worried for a second.
Kurczę, ale teksty mnie tutaj rozbrajają w tej grze w ogóle. Znaczy ogólnie polskie tłumaczenie jest zajebiste. W każdej chyba grze.
No w sumie masz rację, ale kurde, Cenega dojebała z tą czwórką, że nie będzie w ogóle tych napisów na konsolę.
A no, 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 no właśnie, też słyszałem.
Będziemy nagrywać po angielsku.
No trochę przejebane. Dobra, czekaj.
Tutaj czekaj, właśnie nie strzelaj, bo właśnie ten pojazd zielony jest nasz i tutaj w miarę trzeba w odległościach strzelać do nich.
Aha, ten zielony jest nasz, okej.
Jak oni są tam blisko przy nim, to nie strzelać najlepiej, żeby on je wyminął.
No spoko, czekaj, ja będę tam...
Żeby on tam nie tracił tego paska życia.
Dobra, dobra, spoko. <laughs> Żeś zajebał teraz. <laughs>
Ej, przez tą głowę nic nie widzę w ogóle.
A ja powiem ci, że ty mi też zasłaniasz.
Muszę sobie...
Ja nie widzę praktycznie, kurczę, co się dzieje, bo twoja kocia morda mi trochę...
Tam za kogo jesteś przebrany, nawet nie wiem, jakiś kurwa.
Nie wiem, co to jest, ale... <laughs> Dobra, czekaj, tu z przodu coś leci. Znaczy jedzie.
Tak w ogóle to grę mamy z Saints Row'a, pobraliśmy sobie z PS Plusa.
A właśnie, właśnie, mieliśmy o tym też wspomnieć.
Ja tutaj Raonowi powiedziałem o takim kodzie 30-dniowym trialu na PS Plusa.
No właśnie, właśnie. A możesz właśnie powiedzieć coś więcej, tam może ktoś też chętny to skorzysta sobie z tego.
No bo właśnie tam jest taki gościu na stronce IGN-u, do którego wysyłamy maila po prostu i on nam wysyła kod na PS Plusa na 30 dni. No i tam aktywujemy to wszystko tam, tak jak normalnie byśmy aktywowali jakiś kod, zdrapkę czy coś tego typu. Tylko że właśnie ten kod możemy tylko raz wykorzystać na nasze całe konto tutaj na PlayStation Network, tak? Jak już to wykorzystamy, no to już nie możemy wykorzystać, tylko wtedy musimy kupić albo na 90 dni, albo tam chyba na 365 jest na cały rok.
No właśnie, no. No jo, jo, tam jest, no tak.
Jakoś.
90 chyba za 59 zł i za prawie 200 na cały rok, jakoś tak jest tam.
No i właśnie aktywowaliśmy sobie to i ten. Jakby ktoś nie wiedział, co to jest PS Plus, no to tak pokrótce można powiedzieć, że to są... Dostajemy na miesiąc, co miesiąc są nowe gry, przez które możemy grać cały miesiąc, prawda?
No, no, no.
Pobierać sobie. Teraz mamy Saints Row'a, później będzie, co tam będzie? Need for Speed chyba ten nowy Most Wanted.
Tak, Need for Speed Most Wanted ma być i jeszcze Mafia dwójka, ta.
Mafia dwójka. Coś tam jeszcze. Tu musimy do tych typów, nie wiem, czy jak zoomujesz sobie tam.
Ty, czekaj, czy ja mogę... A, jest, dobra, jest. Mam, dobra. A powiem wam, że opłaca się to, bo jest dosyć sporo gier. W tym miesiącu przykładowo jest Uncharted trójeczka za darmo, Katerina, Battlefield trójka, co tam jeszcze było, Chmielu? No Saints Row,
No jakieś tam tytuły na PS Vita też są.
PS Vita, tak. To powiem wam szczerze, że za 200 zł nawet rocznie mamy miesięcznie dosyć sporo tytułów, no za które byśmy musieli grubą kasę wyłożyć, taka jest prawda. A to wychodzi praktycznie tak jak mówię, 200 zł rocznie, no to masz w miesiącu no z 3-4 fajne tytuły, w które można za darmo zawsze pograć.
Dokładnie, a tym bardziej, że niedługo już nawet Sony na E3 zapowiedziało, że w dniu premiery PS4 już na PS Plusie za darmo będziemy mieć Drive Club, prawda, na miesiąc.
Właśnie, Drive Cluba. Ja myślę, że też to z tego by można było jakiś materiał zrobić. Co ty myślisz? Bo...
To zobaczymy jeszcze, do PS4 jest tam dużo czasu, ale wiadomo, że to jest 260 zł, prawda, ten, o co się stało?
No, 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 no. Porażka.
A, <laughs> musieli go zabić, dobra, rozegrajmy to ponownie.
No nie gadaj. <laughs> Okej, spoko, spoko. Mamy tutaj czas. My sobie tak mówię, rekreacyjnie w tą gierkę teraz gramy.
I ten właśnie, to w takim razie to się opłaca, prawda, bo te 270 zł, czy tam ile będzie kosztował ten Drive Club.
No właśnie.
A tutaj będziemy mieć, nie wiem, czy to będzie tak jak Uncharted trójka teraz jest na PS Plusie na stałe, czy po prostu na miesiąc, no to tam zobaczymy, jak to będzie, to tam jeszcze.
Ale nawet jeśli na miesiąc, to wiadomo, że w miesiąc, tak, w miesiąc
I tak się opłaca, prawda, bo przez miesiąc to tam sobie pograsz w tego Drive Cluba.
dokładnie, możesz sobie pograć, nagrać się na pewno. No i nie wydasz za to ani praktycznie złotówki, no bo w ciągu roku tych gier ma być, nie wiem ile tam mają dawać, coś mówili koło 2 miesięcznie, tak? Ma być darmo.
No, coś takiego. Na razie na PSA trójkę wychodzą chyba 3 gry miesięcznie plus 2 na Vita.
No, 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 no.
Więc tak to jest, a na PS4 to nie wiem, jak to będzie, ale to tam dopiero przyszłe plany, prawda?
To się naprawdę opłaca. Mhm. Nawet jak jedna, no to macie tak, za te 200 czy 300 zł rocznie macie 12 gier w roku. To jest bardzo dużo, za darmo oczywiście.
Tak więc naprawdę opłaca się ten abonament tutaj wykupić. Tak samo tutaj z PS Plusem, tak jak Chmielu mówił, jeżeli ktoś chce mieć za darmo te pasy, bo chyba jeszcze rozdają, nie?
No rozdają, rozdają. W ogóle też na Facebooku PlayStation Polska też jest tam opcja, tylko że tam trzeba dłużej dosyć czekać na to, na ten kod, bo tam chyba około tygodnia, tutaj my czekaliśmy nawet, nie wiem, żeby was nie skłamać, jeden dzień, ej, on się pali już.
O właśnie. No ja... O kurde.
Powtarzamy <laughs> misję znowu.
Znowu, a dobra. Ja to bardzo krótko czekałem, bo jak ty mi podałeś tego maila, do kogo to wysłać, to praktycznie chyba po pół godziny już miałem kod, nie, załatwiony.
So you get what you needed?
Tak więc naprawdę szybko.
No a na tym fanpage'u PlayStation Polska, no to trzeba czekać tam z tydzień chyba.
No, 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 no. No ja teraz dzięki temu właśnie nagram Uncharted trójeczkę. Dzięki właśnie temu kodowi ściągnąłem ją. No i tutaj z Saints Row'a troszeczkę materiału, może wrzucimy jakieś tam zapowiedzi właśnie czwórki. Jak to będzie wyglądać, zobaczymy zresztą. Czwórka, no, zapowiada się jeszcze bardziej <laughs> pokręcona niż trójka, nie? Jeszcze tam będzie jakaś z kosmitami, nie wiem z kim.
Supermoce <laughs> prezydent Stanów.
No właśnie, supermoce, jakaś rasa atakująca w ogóle ziemię. No zobaczymy, zobaczymy, ale naprawdę na pewno będzie <laughs> pokręcona na maksa. Ale dobra, dobra, może się skupmy trochę na tej misji, bo tutaj już trzeci raz do niej.
A nie, w sumie teraz to już nam lepiej idzie z tego co widzę.
Aha, no wtedy to tak praktycznie na ślepo. Ja waliłem przynajmniej. <laughs> Czekaj, teraz tutaj. Okej, ten oberwał.
No tak właśnie a propos tego PS Plusa, no to jak będzie PS4, to wiadomo, że tam tak jak zapowiadało Sony, będzie tak jak z Xboxem, z Goldem, że też trzeba będzie mieć taki abonament, żeby grać na multi, no nie?
Ależ pięknie. No, no. No, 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 no.
Więc za te 160 zł za rok, no to ci nawet nie wychodzi 50, nie no, jakieś 50 groszy ci wychodzi dziennie, no to kurde.
No, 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 no.
Taką kasę.
Nawet miesięcznie to tam niedużo właśnie. A i tak ma być właśnie, tak jak mówisz, no te granie online ma być płatne.
A jak ktoś ma jeszcze...
It's the blood pumping.
To i tak warto chyba. Moim zdaniem PlayStation 4 bez tego abonamentu nie będzie w ogóle żyło, nie będzie istniało. No tam będzie strasznie dużo opcji dodatkowych. To już nie będzie tak jak tutaj na PS3, ale tam praktycznie to wszystko będzie się opierać na tym abonamencie. Tak więc no myślę, że to i tak by trzeba było w to zainwestować. Zresztą ten, kto będzie pewnie kupywał tą grę, konsolę, to pewnie też ma na względzie i abonament.
Okej, bo zawsze te dodatkowe...
Tu musimy się skupić teraz w miarę.
No właśnie, czekaj, czekaj, ja teraz już tutaj... Nie można tego jeszcze bardziej przybliżyć? Nie, nie. A ty możesz ten? Wysadzać samochody?
Znaczy wiesz co, to jak kilka razy w maskę strzelić, to one się same wysadzą, tylko że tam trzeba w miarę uważać, bo ten gościu, czy...
Aha, spoko.
A to ten Pierce, co on tam, densa jakiegoś nakurwia.
<laughs> No, czekaj, czekaj. A właśnie, kurczę, żeby jego też nie wysadziło to w powietrze czasem.
Co on tam robi w ogóle?
Nie wiem, co on robi, ale na razie żyje, ty. Sporo życia ma jeszcze. Na szczęście. Czekaj, tam z prawej strony coś jedzie. Przeładowanie, dawaj, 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 dawaj. Ty może lepiej właśnie po masce walić, co?
Ale wiesz, jak samochód wybuchnie, to on też właśnie widzisz zgarnia wrażenie.
No wiem, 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 ale... <laughs>
Teraz. I się cieszy dalej. A już niedużo nam zostało, bo widzisz ten pasek w lewym górnym rogu, no nie?
No, no, no. Aha, jest, jo.
Tam jest.
On jak do końca dojdzie, ta? Czekaj, to mi jadą. A, trafiłem jednego. Kurde, przeładowanie. Ale teraz dostał trochę po dupie. Ale nie dużo. Połowę życia jeszcze ma, to już myślę, że wytrzyma do końca. Okej, gdzie są następni? Jadą, jadą po lewej stronie znowu.
Ja robię tego po lewej, ty rób tego po prawej może.
Dobra.
Chociaż oni i tak teraz już... O.
Dobra, jest. Czekaj, mi się przeładowuje tutaj broń. Cholera, nie mogę go trafić, ty.
Kurde. Co jest? A, koniec misji.
Ale przeszliśmy.
No, skończyliśmy, udało nam się.
No. W końcu. <laughs> Okej, 2000 tak.
Tu jeszcze właśnie widzisz ten, możemy kontrolować później, będzie można te takie wojny gangów, coś na styl właśnie wojny gangów z GTA, przejmować dzielnice właśnie, co będzie nam dawało to, że na przykład będą tylko święci chodzić po dzielnicy, bo tutaj teraz kto tu chodzi?
No, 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 no.
O, Jutrzenka. Ci czerwoni.
Aha, no, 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 bo ty mówiłeś, że tu są kilka tych gangów, nie?
Uh-huh.
I one też
Czekaj, jak się do samochodu wsiadało? <laughs>
trójkątem. Kurde, co ja robię? Ty zamiast biec, to granatami nawalam. <laughs> Cholera, nie ten przycisk. Gdzie jesteś?
Ty to czekaj, tutaj jadę samochodem do ciebie, to się zamienimy miejscami.
Dobra.
Wsiadaj, kieruj może.
Weź, kurczę, te spodnie w końcu załóż.
Może w następnym odcinku.
<laughs> Dobra. Wsiadasz?
No. <laughs>
<laughs> Okej, a w ogóle gdzie jedziemy tutaj? Musimy misję jakąś wziąć znowu, nie?
Czekaj, ja odpalę właśnie. A tu i tak mam cały czas tą jedną z tym Pierce'em, bo później będzie, kto tam będzie.
To odpalę. No ja nie wiem.
Jeszcze będzie taki Olek, taki większy.
Czekaj, dobra, już teraz jadę spokojnie tędy.
Don't we have a PR department for that?
People go crazy over actual celebrities promoting themselves.
So you're saying it has to be me?
Oh, I'll do the selling.
A tu jest ty.
You just get my back, and I have the perfect places to hit.
Okej. Szkoda, kurczę, że czwórka będzie właśnie po angielsku, nie?
Where do we start selling?
Na konsolach przynajmniej.
No, bo to w sumie ma taki ten...
And you know where that is?
Ty, ja prowadzę, no nie?
Aha, no właśnie, a ja mówię, <laughs> wziąłem gaz, on mi granatem rzucił.
Lepiej by się nam po prostu grało po polsku, ale no po angielsku co zrobimy innego przecież nie wydadzą żadnego patcha.
No, nagramy, nie ma innej opcji, nie? Musimy jakoś tam nagrać. Czy dla mnie tam dużej różnicy nie robi, nie wiem dla ciebie, tylko że widzowie tam, co niektórzy tam woleliby na pewno po polsku, żeby to było.
Ty to strzelaj jak możesz, bo przyjechała jutrzenka, trzeba tego murzynka osłaniać.
Tak. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, ale w kogo ja mam tutaj? Gdzie oni są?
Za nami.
Aha, tu są, dobra.
<laughs> Dobra, czekaj,
Okej. Weź odejdź trochę od samochodu, co? Ja może...
musimy go zgarnąć. Bo ta misja polega na tym, że on robi tam deale z tymi.
Aha, no, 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 no. A my mamy go osłaniać, tak?
Mhm. I zgarniać i wieźć go na następne teraz.
Okej, spoko.
A tak a propos, to w przyszłości mamy też jakieś plany, znaczy takie, <laughs> nie wiadomo czy jeszcze coś będzie, ale raczej pewnie coś nagramy, nie wiem, może tego Raymana byśmy nagrali, zobaczymy, no nie?
No, tak się właśnie też zastanawiamy już nad tym Raymanem nowym. Legend chyba, tak? Rayman Legends.
Mhm, dokładnie.
A taka, kurczę, platformówka.
Ono tam premierę ma chyba 28 sierpnia, jakoś tak, pod koniec sierpnia.
No, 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 to już się zaczną. Praktycznie już pod koniec właśnie wakacji zaczynają się takie grubsze już premiery. W końcu, bo ten miesiąc to naprawdę jest taki biedny, że szkoda gadać. Okej, dobra. Dobra, ja się tu skupić muszę trochę na tych. Czekaj, bo Chmielu jeździ w kółko, a nie mogę wycelować. <laughs>
No to próbuję tutaj, on jeszcze nie skończył tego, no nie?
Tak, ktoś chyba z góry na nas ten, albo nie wiem, jakiś laser tam widziałem.
Strzelaj do tego tutaj, co jest pod kołami. Bo to jest, on uciekł z towarem.
Gdzie pod kołami?
Tutaj, przed nami jest. Przed nami.
A, czekaj, bo ja na tył patrzę, ty. A jest, jest, dobra, czekaj.
O, dobra.
Okej, mam go. Ja w drugą stronę całkowicie patrzyłem. <laughs> <laughs> Ale ta gra jest, kurczę, masakryczna.
No ale tak jak mówisz, na razie to był taki przestój z premierami, a później to co będzie się działo, tak gdzieś wrzesień, październik.
No właśnie, to nie będzie troszeczkę też czasu pewnie, <laughs> bo tam wszystko naraz, znaczy, no i tak zamierzamy, nie?
Jeszcze PS4.
Zamierzamy większość tych premier nagrywać.
Star got the message.
Oczywiście Chmielu ma troszeczkę tam inne gusta, znaczy większość mamy, znaczy podobnych mamy dużo, on z tym, że Chmielu dosyć duży nacisk kładzie na strzelanki, ja tam nie za bardzo w strzelankach tam siedzę, ale jakieś tam gry na pewno też będą w moim wykonaniu.
No raczej. Ja tam wiadomo, będę BFA 4, Ghosta nagrywał też, Koda,
No ja akurat sobie odpuszczam te gry, ale Killzona, kurczę, to jest na pewno. Chociaż nie jestem za strzelankami, ale w tą grę muszę zagrać. No i co tam jeszcze? Knack. Nie wiem, co tam jeszcze wychodziło. Aha, Assassin oczywiście, Assassin.
Watch Dogs.
Watch Dogs, no właśnie. Dobra, po co ja się tutaj w ogóle z nim produkuję? Gdzie ty jesteś? Aha, tą misję już zaliczyliśmy, tak?
O, tutaj czekaj, podjeżdżam pod ciebie.
Czy nie?
No, coś masz tak lipnie z życiem, ale nie, to ci się regeneruje, już ci się zregenerował pasek.
Regeneruję, dobra, to już całe, no.
O, poczekaj, poczekaj, co my tu mamy? Przejmowanie miasta.
Misja w trybie współpracy, dobra. W sumie możemy jeszcze tak tą misję zrobić i pomału kończyć, nie? Będzie akurat teraz mam gdzieś koło 20 minut nagrania.
No, tak mi się zdaje, bo i tak chyba, nie wiem czy, nie w tej, jeszcze chyba z 2-3 misje i będziemy robić taką dosyć dłuższą misję, gdzie będziemy niszczyć siedzibę syndykatu.
No, no.
To będzie dosyć dłuższa misja, więc
No to spoko. No wiesz, możemy to na dwa odcinki, tylko mówię takie podzielić, nie? Akurat taki 20-30 minutowy zrobimy jeden i można drugi jeszcze zrobić do tego. Akurat by się zmieściło.
no to spoko, spoko. Dobra, czekaj, bo tu chyba mamy wykupić ten, z tego co kojarzę, te. No tu będzie w sumie to dobre, bo im więcej właśnie wykupimy tych takich albo sklepików z broniami, albo planet świętych, tam gdzie można ciuchy kupować,
We headed to friendly fire.
No, no.
albo tam innych, typu nie wiem, tam gdzie można samochody tuningować,
And buildings we could snatch up.
Aha.
to im więcej tego, tu możemy sobie przy okazji broni kupić, tym więcej tego kupimy, tym większą będziemy kasę co jakiś tam czas zgarniać.
No, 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 no.
Zaraz ci wytłumaczę, o co tu chodzi z tym.
Ty kup, ulepsz broń. Powiedz mi teraz tak. O, tą broń, co mamy, możemy ulepszyć, tak?
No tak, czekaj, tu możesz zrobić tak, tylko muszę sobie dobrą broń kupić.
A tą...
Okej. <laughs> Jak klikniesz na te pistolety na przykład, no nie?
Ulepsz broń. Czekaj, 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 czekaj. No, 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 czekaj, no jest.
Klikasz na nie i masz tam po prostu, będziesz cały czas X-em klikał, będziesz miał poziomy, prawda? Aha, to już...
Poziom Aha, jest, no dobra, dobra, jest.
Te pistolety, powiem ci, że już mogę ci polecić, one na najlepszym poziomie są chyba jednymi z lepszych broni w tej grze, moim zdaniem.
No, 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 no.
Bo one później mają takiego damage'a.
Okej, to wiesz co, ja już sobie wykupię wszystkie. Poziom... Aha, dobra, już mi kasy brakuje.
<laughs> Ja tam tylko na drugim poziomie skończyłem.
Ale ten... Ja mam jedną na trzecim, a drugą na drugim. Jakoś tak, nie? Dobra, wyjdź. I tak tutaj nic już więcej nie kupię, bo nie mam pieniędzy. Ale nic. Latarkę jakoś włączyłem w tym, ale nie wiem, jak się wyłącza.
I've got all bloody day.
Czekaj, czekaj, bo też wcześniej włączałem, oj sorry, <laughs> też wcześniej jakoś to włączyłem, a tu jest nasz samochód w ogóle.
<laughs> Czekaj. No coś mu się nie spieszy, żeby wsiąść. Kurde, czemu? Co jest?
Jakbyś biegł i spróbuj biec i wcisnąć trójkąt.
A dobra, już jestem. Okej. Ty, ale zajebista fura.
<laughs> Później będą fajniejsze w sumie. Znaczy nie fajniejsze, jak sobie coś weźmiemy, to będą fajniejsze.
No, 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 no. <laughs> Czekaj, tędy tutaj, nie? Gdzieś.
Mhm, tutaj. Trzeba lalki zbierać.
Lalki. <laughs> Dmuchana lalka. Aha, to są achievementy, tak?
To jest, no, znajdźki.
Jakieś.
A little hobby of mine.
Dobra.
Just forget I asked.
I don't mean it like that. They're collectible. You're supposed to try and find them all.
You're really not making it better, mate. What are the goodies were in the box?
An apartment building.
I thought you just got a new flat.
Kurczę, czekaj, muszę sobie na razie tutaj zmienić na jakiś
Brick and mortar, baby. Real estate is cheap.
Take the money away from the syndicate.
karabinek.
Not a bad plan.
Teraz mamy co, szukać tych znajdziek, czy co?
Nie, nie, teraz będziemy musieli kolejny ten kupić, żeby kasę właśnie zgarniać.
For sale.
Nie wiem, to może ty, ile tam masz kasy?
O, czekaj. <laughs>
Bo to 100 dolców to ja mogę kupić, bo mam.
Dobra, ja już... No dobra, wziąłem. No, fajnie taką chatę za 100 dolarów ty kup.
I see Morningstar all over the city doing something.
<laughs>
W sumie.
So that'd be easy to find.
We them up They'll think twice about coming back.
I patrz, tutaj jak wejdziesz w telefon, no nie?
A mam tutaj, czekaj, 2% zwiększenia kontroli śródmieścia, tak? 100 dolarów na godzinę.
Mhm.
I co, będziemy tutaj dostawać teraz tą kasę, tak?
No, na godzinę, tylko nie wiem, czy to jest właśnie godzina w grze, czy to jest godzina normalnie, ale w każdym bądź razie jak wejdziesz w telefon przez ten select, to nie?
Aha. No, no, no.
Tam na dole, tak na środku, na samym dole masz kasa, prawda?
Kasa. No jest, jest. Spoko.
No i tam co jakiś czas jak będziesz wchodził, to będziesz miał swój przychód i on ci się będzie przelewał jakby na konto to, co masz tutaj.
Aha, no, no, no. No to dobre jest, dobre.
Okej, czyli tu mamy załatwioną sprawę, tak?
Mhm. I teraz jedziemy na... Na co my jedziemy? Aha, na wojnę gangów. Będziemy walczyć.
No to jedziemy, jedziemy. A to o tej, co mówiłeś, to już teraz?
No, znaczy nie ta jeszcze taka z syndykatem większa, ale ta, to będzie takie małe, jakiś tam porachunek pewnie z tymi,
Aha, no, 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 no. To czekaj, ja sobie zmieniam na te.
z syndykatem.
To już tutaj zaraz, no jest. Jo, są te.
Dobra, ja myślę, że tak ich będzie najłatwiej <laughs> zabić.
<laughs> No. Trochę na pewno.
Nie wiem, czy możesz granatami rzucać? Możesz.
Mogę, mogę. Czekaj. Wiem, że wcześniej wyrzuciłem tak, tylko teraz tak. Mi się już skończyły chyba granaty.
Ty, ja też mogę strzelać.
A czekaj, czekaj. Koktajlem rzucę.
Czemu ja o tym nie wiedziałem?
Mogę zrzucać z tego, ty. Tylko muszę O, jest ty.
Dobra.
Operacja gangu. Elektryczne granaty, ja pierdzielę, ty.
Czekaj, bo tędy nie wyjedziemy. A nasz samochód jest w stanie...
O kurde, palimy się, ty. Chyba lepiej... Czy nie?
Nie, <laughs> dymimy się dopiero.
<laughs> Ty, myślałem, że to się pali już.
Powinniśmy dać radę. Ale to był chyba tylko piasek, albo się dymimy.
Nie, dymimy się chyba. Trochę z tyłu chyba nie ma tego.
Wow, wow, wow. Ja z tego samochodu wysiądę.
Okej, ja też wysiadam.
Ale rozpierdol, ale lagi mam trochę. <laughs> Wow!
O, ale żeś mnie, <laughs> kurde, podpaliło. <laughs> Dobra, ale już po nich, ty. Czekaj, ja też mam granata. Błyskowego chyba.
Pissed them off a bit. Bit of a tight spot here. Head to friendly fire.
Okej, <clears throat> czekaj, musimy teraz...
Because we own it. So we got borders protected. Any place the Saints own should be able to take the heat off you.
Dobra, wsiadaj.
No idę, idę.
Bo jeszcze nas policja goni, jeszcze nas goni ta jutrzenka. Czy ogółem...
A te gwiazdki różowe to właśnie policja jest, czy co?
To są ta jutrzenka, ci tacy czerwoni, co jedziemy ich samochodem.
Aha, no, no, no.
Tu jeszcze później będzie nas ten... Mogli dekerzy nas będą ścigać ci tacy niebiescy. Jeszcze ci zieloni to są luchadores chyba? Chyba tak.
Aha, to są te nazwy gangów, tak? Takie.
Mhm. A to później tam w trakcie fabuły będzie ich więcej.
Wow. <laughs> Dawaj. Czekaj.
Bo oni na każdym terenie są inni praktycznie. Tutaj gdzie akurat my jesteśmy, to są tylko ci czerwoni, prawda? Później tam jak przejdziemy dalej gdzieś tam, to będą na przykład ci niebiescy, zieloni później.
No, no, no.
No, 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 rozumiem, rozumiem. Po prostu każda ma tam, każdy ten gang ma jakąś swoją dzielnicę, tak?
Mhm. My tutaj mamy właśnie też, zaczęliśmy przejmować od jutrzenki. Dobra. Tutaj w tym sklepiku można zmniejszyć, wiesz, no, poszukiwanie.
Aha. Czekaj, 3800, ale mi nie starczy na ulepszenie. Ja będę chyba zbierał. Przepana miasto ukończone.
500 dolców w każdym bądź razie tak trochę. W sumie nam się koszty zwróciły tych wszystkich posiadłości.
No, no, no. Okej, czyli kolejna załatwiona misja, nie? Ty, myślę, że chyba w tym miejscu sobie skończymy, co pomału odcinek. 28 minut u mnie jest, tak więc...
No.
<laughs> Co? A wyłączyłeś ten, nie? Ogień.
No nie ma tego, wyłączyłem.
No to dobrze. <laughs>
Dobra.
To co, kończymy w tym miejscu, nie? Najwyżej jeszcze nagramy z jeden, może dwa odcinki z Saints Row trójeczki oczywiście.
No.
A czwórka oczywiście będzie nagrywana calutka od początku do końca. No i cóż, ja się z wami żegnam. Chmielu, masz coś jeszcze do powiedzenia, czy nie?
A ja też się z wami żegnam. Widzimy się w takim razie w następnym odcinku. Może Saints Row trójki, może czwórki, zobaczymy.
No dobra, no to na razie, cześć.
O, cześć wam wszystkim.